I earned a pretty penny. I've turned a head or two. Sometimes there's more to lose than innocence and saving face. One time for the money, two times for the love, three times for my honey. All that glitters isn't gold.
Witamy w kolejnym odcinku oceniania kanałów. W dzisiejszym odcinku ocenimy 3 kanały, a jak chcecie być w następnym odcinku ocenieni, to napiszcie ocena. Dobra, a więc kogo by tu ocenić? Dobra, ocenimy kanał Matrix Gu, a więc tak, awatar i banner 7 na 10. Filmy są świetne, 10 na 10, polecam. Miniaturki są dobre, o nawet playlisty są i to mi się podoba, o kanały, o i nawet tu jesteśmy, D, HMM opis nawet ok, a ogólna ocena to 9 na 10. Następny kanał jaki ocenimy to Serek, awatar i baner takie 6 na 10. HMM filmy chyba są dobre. Oke są playlisty. Kanały ok. No opis mógł być lepszy, ale ok. A ogólna ocena 7 na 10. No i na końcu ocenimy TVP7 Official, awatar i baner średnie 4 na 10. Filmy HMM no nie wiem 6 na 10, ale brak miniaturek. Playlisty no jakieś są, kanały ok, a opisu brak, ogólna ocena 6 na 10. A więc oceniłem kanały, a i przypominam, że jak chcecie być w tym programie, to napiszcie ocena, a ja was ocenię w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia.